Proszę Państwa, the sun is sinking in the west, the cattle go down to the stream. The bedouins settle in the land, it's time for prayer. The voice to the Było morze. Na wierzchołku. Moje nogi pachną cudnie. Rano, wieczór. I po łąkach. Na lewą nogę. Do upadnie. Obie nogi. Łysy ojciec. Łysa matka. Łysy sąsiad. I sąsiad. I ja także. I finał. Było morze. Wokół kołek. A ten kołek. Teraz piosenka Waltera Pieki, też taka kantrowa, o mamie. Ja ją dedykuję mamie, moja mama była kochana, umarła niedawno, więc ją pozdrawiam. O mamo, mamo, moja mamo, zawsze mówiłaś białe słowa, Kiedy tylko drogę, a potem pieśnią mnie zmusiła. Powracam potem swoim stolem. Tyle mądrości odkryłaś. O mamo, mamo, moja mamo, przytuliłaś do mnie słowa, tyle macierz na dobranoc, na dobranoc na skrzyżowaniu. Przy reklamach, później neon, a ja powtarzam słowa twoje. Maria Skłodowska, w życiu moim. O mamo, mamo, moja mamo, przytuliłaś do mnie słowa, tyle jak na dobranoc, o mamo, mamo, moja mamo, Poprosi ona słowa synu. Rozumiem. I ostatnia piosenka z country, przyspieszamy troszkę, przytrzymaj, dobra? Albo może spróbuję tak piosenkę tego. Tak. Dobrze. Proszę Państwa, też taka znany kawałek. Prosimy dzieci również tutaj o pomoc. I wyjeżdżamy z country kraju. Stary Donald fermy miał, jeja, jeja, o, na fermie krowy polował, jeja, jeja, o. Krowa, mu, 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 krowa, mu, mu, mu. Tutaj mu i tam mu, wszyscy razem, mu, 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 mu. Stary Donald fermy miał, jeja, jeja, o.
Na fermie kaczki hodował.
Tutaj pa i tam pa, wszyscy razem pa, pa, pa.
Na fermie kury hodował.
Ho, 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 kura, ho, ho, ho. Tutaj ho i tam ho, wszyscy razem ho, ho, ho.
Pieski hodował. Piesek ho, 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 piesek ho, ho, ho.
Tutaj
Hał i tam hał,
wszyscy razem ho, ho, ho.
Ho, na fermie wszystko hodował. Ja, ho. Krowa, mu, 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 piesek,
Hał, hał, hał.
Kotek,
Miau, miau, miau.
Kaczka,
Kwa, kwa, kwa.
Kura,
Ko, ko, ko.
Prosiak, mi, mi, osioł, mia, mia, mia.
Zakończymy, zakończymy.
Ia, ia, Wyjechaliśmy piękne zawody. Ostatnia flacha, ostatnia szansa.
Ostatnia szansa, proszę Państwa. No, mamy następną rodzaj, gatunek muzyki, śpiewania.
Ostatnia flacha i ostatnia szansa.
Ja myślę, najbardziej popularny. Proszę panów, zaczynamy.
Zaczynamy oczywiście.
Państwo słuchy nastawiają.
Już, już.
To jak ja może zanim on tu znajdzie, proszę Państwa.
Już, już, już jesteśmy.
Ale ja może coś powiem jeszcze.
Dawaj. Mów, mów, tak.
Zaczynaliśmy śpiewać z małżonkiem. Mieliśmy mieć występy. No i miałam sen. Miałam sen, że przyszli widzowie i słuchacze i wszyscy usiedli i czekają na występ. A tu się okazuje, że ja nie znam zupełnie słów. Więc poprosiłam naszego poetę, mamy takiego poetę, słuchaj, w śnie, biegnij szybko, przynieś mi te słowa, bo ja nie umiem śpiewać. No więc nasz poeta zanim tam podbiegł, zanim przyszedł, to ja tak patrzę, a ci widzowie i słuchacze tak wychodzą, wychodzą, wychodzą. I jak przyszedł z tymi słowami, ani jeden słuchacz mi się nie ostał, proszę Państwa. I od tej pory, mimo że umiem słowa, zawsze jednak trzymam je tam na pulpicie. No już.
Słuchajcie, jedziemy. Kapela!
Teraz! No może skrzypi, prawda?
No i co, no i co? Co to teraz będzie?
To jest pani tutaj nam chce chyba coś powiedzieć.
Pani chce? A pan...
A pan wziął flachę i poszedł.
No proszę pana! Bez dobrze, proszę państwa. Więc co to będzie teraz? Jaki gatunek muzyczny?
Enoj, Enoj.
Co będzie?
Enoj. Dobry dzień, dobry dzień. A gdzie on jest?
Proszę, słucham, słucham, bo to już ostatnia szansa.
To jeszcze jedna podpowiedź, dobrze?
No, to nie jest węgierska, to znaczy węgierska to jest, ale jak gatunek to się nazywa.
Dobra, może inaczej.
O! O! I co to będzie? Kiedy śpiewamy takie piosenki? Kiedy? Czarne oczy! Czarne oczy! No ale kiedy śpiewamy? Jaki to będzie rok? Biesiadny! No widzicie Państwo? I znowu zgarną drugą butelkę, a wy? Brawo! Teraz pan! Widzi pan, mówiłam, że będzie nagroda. Widzi pan?
Tańczymy, tańczymy!
Nie ma pojęcia.
Tańczymy!
Śpiewamy biesiadne, proszę Państwa, które powinniśmy śpiewać na co dzień przy ognisku do golenia.
Bić nas łatwo i łatwo oszukać. Między nami biegnie kilka dźwięk.
Późno, a nam się wcale nie chce spać.
Głęboka północ,
Zegarek lat.
kilka Ludzie
To może kiedyś
Czerwone wino,
będziemy sączyć aż do rana.
Nasze piosenki śpiewane z ulicy mają wszystko, co nam środzi dzień. Szczyptę radości, kroplę goryczy, mej miłości i zawodu cień.
Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Głęboka północ, zegarek granie kilka lat. To może kiedyś
Będziemy sączyć aż do rana.